Morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
John is telling us in verse seven that, behold, I'm not writing a new commandment to you, but an old one that you heard from the beginning, and you've already heard it.
Jan mówi nam w wersecie siódmym. Umiłowani, nie piszę wam tego nowego przykazania, ale stare, które mieliście od początku i już je słyszeliście.
It's very interesting that obviously the Apostle John is not talking about some old law here.
To bardzo interesujące, że apostoł Jan oczywiście nie mówi tutaj o jakimś starym prawie.
He's talking about the new commandment, which isn't so new because Jesus already taught that.
Mówi o nowym przykazaniu, które nie jest takie nowe, ponieważ Jezus już go nauczał.
Remember in the context, he just said that we need to walk in the footsteps of Jesus, who obviously walked in love.
Pamiętaj, że w tym kontekście powiedział właśnie, że musimy chodzić śladami Jezusa, który oczywiście chodził w miłości.
So in that sense, it's not really a commandment that's new anymore to us Christians.
W takim sensie nie jest to już tak naprawdę dla nas chrześcijan nowe przykazanie.
And the Apostle John is not writing to the world, he's writing to Christians.
Apostoł Jan nie pisze do świata, ale do chrześcijan.
Remember, he says in verse seven, beloved. So he's not talking to agnostics like some Bible teachers say.
Pamiętaj, że w wersecie siódmym mówi umiłowani, więc nie mówi do agnostyków, jak twierdzą niektórzy nauczyciele Biblii.
So he's saying, my beloved brothers and sisters, look,
Mówi moi umiłowani bracia i siostry.
what you've heard from the beginning since Jesus came on this earth and has been teaching us,
Pomyślcie o tym, co słyszeliście od początku, odkąd Jezus przyszedł na ziemię i nauczał nas.
that's the same thing that I'm saying to you again. So it's not new.
To samo mówię wam ponownie, więc nie jest to nic nowego.
You know, it's always so interesting when people think that, oh my goodness, it's a new revelation, the new covenant.
To zawsze fascynujące, gdy ludzie myślą, o rany, nowe przymierze to nowe objawienie.
God has given Reinhard this new revelation. It's not new, people, it's old.
Bóg dał Reinhardowi to nowe objawienie. To nie jest nowe, ludzie, to jest stare.
Maybe you've never heard it, and maybe you've been raised in religion, but it's still not new.
Może nigdy o tym nie myśleliście, a może zostaliście wychowani w religii, ale to wciąż nie jest nowe.
The new covenant has been in place for two thousand years, people.
Nowe przymierze obowiązuje od dwóch tysięcy lat.
And John is telling the Christian, it's not supposed to be something new for you that you walk in love as Jesus taught us to walk.
A Jan mówi chrześcijanom, że nie powinno być dla niego nic nowego w chodzeniu w miłości, tak jak nauczał nas Jezus.
And now John really sounds confusing.
A Jan brzmi tutaj naprawdę myląco.
He's saying, I'm not writing a new commandment, it's an old one. And now he says, but yet in a sense, it is a new commandment.
Mówi, nie piszę wam nowego przykazania, ale stare, a potem mówi, jednak w pewnym sensie jest to nowe przykazanie.
So is it old or is it new, John? Make up your mind.
Czy więc jest ono stare czy nowe? Janie, zdecyduj się.
Look what he says.
Spójrz, jak kontynuuje.
Yet in a sense, it is a new commandment, as its truth is manifest both in Christ and in you.
Jednak w pewnym sensie jest to nowe przykazanie, ponieważ Jego prawda objawia się zarówno w Chrystusie, jak i w was.
So here is what he's saying to us.
Innymi słowy mówi nam,
Because we are Christians, it's not a new thing that we need to walk in love.
ponieważ jesteśmy chrześcijanami, nie jest nową rzeczą, że musimy chodzić w miłości.
But since when Christ came, that's when he became new.
Ale kiedy przyszedł Chrystus, stało się ono nowe.
He says its truth is made manifest both in Christ and in you. So it's only new since when Christ came.
Mówi, Jego prawda objawiła się zarówno w Chrystusie, jak i w was. Jest więc nowa dopiero od czasu, gdy przyszedł Jezus.
So until Christ came, it was not, it was not there. So it's been new.
Dopóki Chrystus nie przyszedł, nie było jej. Było to więc coś nowego.
But once Christ came for us Christians, it's not new anymore. It's something we're supposed to know and supposed to live in.
Ale kiedy Chrystus przyszedł, nie jest już dla nas, chrześcijan, niczym nowym. Teraz jest to coś, co powinniśmy znać i w czym powinniśmy żyć.
It's only become new in Jesus Christ, the ones who said, this is the way to live from now on.
Stało się to nowe dopiero w Jezusie Chrystusie, który powiedział, że jest to sposób, w jaki mamy żyć od teraz.
And look, it's so beautiful how he said, as its truth is made manifest both in Christ and in you.
To takie piękne, jak mówi Jan, ponieważ Jego prawda objawia się zarówno w Chrystusie, jak i w was.
And he's again talking about Jesus Christ, that beautiful new light shining in us.
I znowu mówi o Jezusie Chrystusie, pięknym nowym świetle świecącym w nas.
Because the darkness is disappearing and the true light is already blazing.
Ponieważ ciemność znika, a prawdziwe światło już świeci pełnym blaskiem.
Now remember when he talked about the light and the true light, he talked about this in First John chapter one.
Pamiętasz, kiedy mówił o światłości i o prawdziwej światłości, co miało miejsce w pierwszym Jana jeden?
That God is the light and he is the true light and we can't live in darkness.
Powiedział, że Bóg jest światłością i że On jest prawdziwym światłem, a my nie możemy żyć w ciemności.
And now he said that the light is blazing, it's shining, and the darkness is disappearing.
A teraz mówi, że światło jaśnieje i świeci, a ciemność znika.
It's really important that we understand that Jesus came to be the light and to bring the light.
To naprawdę ważne, abyśmy zrozumieli, że Jezus przyszedł, aby być światłem i przynieść światło.
I was at a place where I was preaching the gospel not too long ago,
Niedawno byłem w miejscu, gdzie głosiłem Ewangelię.
and maybe about, I don't know, between twenty and thirty people got saved.
Może z dwudziestu do trzydziestu osób zostało zbawionych.
And it was so beautiful because I just preached Jesus in its simplicity.
To było piękne, ponieważ głosiłem Jezusa w Jego prostocie.
And afterwards a man came, and I thought this man just wanted prayer.
Potem przyszedł pewien mężczyzna i myślałem, że po prostu chce modlitwy.
And I said, sir, what can I pray for you for?
Zapytałem, proszę pana, o co mogę się dla pana pomodlić?
He said to me, no, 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 I don't want any prayer.
Odpowiedział, nie, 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 nie chcę żadnej modlitwy.
I want to give you a hug and I want to thank you.
Chcę się uściskać i podziękować.
And I said, for what?
Zapytałem, za co?
Well, he was one of the people who get saved.
Cóż, był jednym z tych, którzy zostali zbawieni.
And he said, I wanted to thank you because you turned on the light in me.
Powiedział, chcę ci podziękować, bo zapaliłeś we mnie światło.
No, I never heard anybody thank me like that when they got saved.
Nigdy nie słyszałem, by ktoś tak mi podziękował, gdy został zbawiony.
And somebody brought him to that meeting, and obviously he was not a Christian.
Ktoś przyprowadził go na spotkanie i najwyraźniej nie był on chrześcijaninem.
And then he told me, he said, I never even thought that I would be a sinner.
Powiedział mi, nigdy nawet nie myślałem, że jestem grzesznikiem.
I just thought I'm a normal good person.
Myślałem, że jestem normalnym, dobrym człowiekiem.
But he said, but when you preached, all the lights went on inside of me.
Powiedział, ale gdy głosiłeś, zapaliły się we mnie wszystkie światła.
And I realized that I'm a sinner and I need Jesus Christ.
I zdałem sobie sprawę, że jestem grzesznikiem i potrzebuję Jezusa Chrystusa.
And this is what John is trying to tell us.
Oto co Jan próbuje nam powiedzieć.
That through the light that has become manifest in us,
Że przez światłość, która objawiła się w nas,
now the darkness is gone away, Christ is in us, Christ is light, and Christ is love.
ciemność zniknęła, Chrystus jest w nas, Chrystus jest światłością i Chrystus jest miłością.
So it's a new commandment from the moment you came into Christ.
Tak więc jest to nowe przykazanie od chwili, gdy przyszedłeś do Chrystusa.
But once you are a Christian, it's not a new thing anymore. It's an old thing. You gotta walk in love the way he walks in love.
Ale kiedy już jesteś chrześcijaninem, nie jest to już coś nowego. Teraz staje się to czymś starym. Musisz chodzić w miłości tak, jak On chodzi w miłości.
Tomorrow we continue to talk about this.
Jutro będziemy kontynuować rozmowę na ten temat.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.